Dzień dobry, tu ja mówię. Dzisiaj sobie troszkę odsapniemy od tematu głównego, który przewija się non-stop przez polską chatę. A może i tak nie, nie do końca, bo to w sumie wszystko się kotłuje w jednym tyglu politycznym. Państwo może pamiętacie taką maksymę, którą ukułem, mianowicie trzyetapowy system prowadzenia negocjacji przez miłościwie nam panującą partię PiS. Pierwszy punkt to jest nie oddamy ani guzika, drugi dobra, możemy pogadać, a trzeci to, który tyłek mamy pocałować. Tak zaczęły się negocjacje, proszę Państwa, jeżeli chodzi o tak zwane porozumienie, o tak zwane porozumienie w ramach Unii Europejskiej, które legło u podstaw stworzenia nowego budżetu, czytaj kredytu. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, bo dzieje się strasznie dużo, a jesteśmy zajęci, jak mówiłem wcześniej, zupełnie innym tematem. Jakie były okoliczności całego tego porozumienia? No dokładnie, dok- dokładnie takie, jak przed chwilą wspomniałem. Czyli na początku Morawiecki i Kaczyński krzyczeli, że absolutnie nie zgodzą się na żaden budżet europejski, jeśli będzie w nim zapisana praworządność, oczywiście tak, tak zwana praworządność i wartości europejskiej. Na końcu to nie tylko podpisali, ale zaczęli tego bronić jak niepodległości, o paradoksie. W międzyczasie doszło do tej zmiany i narracji, i postawy za sprawą nikogo innego, tylko ostatniego takiego pseudosojusznika Polski, mianowicie Orbana, bo to on po rozmowie z Merkel doszedł do wniosku, że swoje politycznie ugrał i Polska praktycznie zostałaby sama w tych negocjacjach po raz kolejny, czyli byłaby okazja do nowej szopki pod tytułem dwadzieścia siedem do jednego, czy teraz w tej chwili dwadzieścia sześć, bo jak wiemy, szczęśliwa Wielka Brytania opuściła ten kołchoz. No i co się dzisiaj, proszę Państwa, dzieje? No jeden wielki cyrk na kółkach, który każe nam sądzić jedno. No, należy się wyzbyć jakichkolwiek wyrzutów sumienia, czy jakichkolwiek oporów związanych z krytykowaniem obecnej władzy, która jeszcze kilka lat temu zachowywała się jako tako, bo dość wspomnieć o tym, że na początku pierwszej kadencji to Beata Szydło jeździła do Unii Europejskiej i krzyczała tam w parlamencie, że Polska absolutnie nie podda się naciskom i przez ten pierwszy okres rzeczywiście tak było, a później Kaczyński wpadł na genialny pomysł, jaki, jaki on tylko potrafi budować, kadrowy pomysł, to jest człowiek, który słynnie z ręki do kadr, i wymieniono na bardziej europejskiego Morawieckiego Szydło. I skutki teraz są, proszę Państwa, tego takie, że oto dziś w Sejmie toczy się debata, w czasie której i przed nią jeszcze tylko dwie partie zachowują się racjonalnie, a mianowicie jest to o dziwo Lewica włącznie z tymi wszystkimi Zandbergami i Biedroniami, czyli tęczowi komuniści, bo tutaj jeszcze Czarzastego trzeba dodać. Dlaczego się zachowują naturalnie i normalnie? No to przecież oni są największymi zwolennikami tego kołchozu. Jeśli dla nich słowo płynące z Brukseli czy z Berlina, z tego marksistowskiego ładu i porządku jest święte, no to konsekwentnie i siłą rzeczy głosują za tym porządkiem. I druga partia, która zachowuje się logicznie, e, politycznie, to jest partia, proszę Państwa, Zbigniewa Ziobry, Solidarna Polska, która no niejako przejęła wszystkie te postulaty programowe i wartości, jakie dotąd prezentowała PiS i stanęła twardo po prawicowej stronie, a tam to stanowisko wygląda w taki sposób, że Polska ma sama stanowić o sobie, a nie poddawać się nie traktatowym zresztą przepisom związanych, związanych z, z tą nieszczęsną praworządnością. I proszę Państwa, dosłownie w tej chwili, być może gdzieś tam w tle jeszcze słychać tych mędrców, którzy gadają w Sejmie, słucham ich. Przed chwilą był Kosiniak-Kamysz, wcześniej występował e, Morawiecki e, i gadał, no nie przymierzając, jak Tusk. Gdybyśmy sobie trzy cztery lata temu wyobrazili, że premier z ramienia PiS będzie gadał o jakimś nowym ładzie, nie tylko już tym nowym ładzie postpandemicznym, ale nowym ładzie ekologicznym, o zielonej Polsce, o przechodzeniu z, z energii węglowej na, na energię odnawialną, o tym, że to Unia jest gwarantem rozwoju Polski. Proszę Państwa, no coś takiego ktoś by spłodził dwa trzy lata temu, a czy nawet jeszcze przed tym, jak PiS objął władzę, że tak to będzie wyglądało, że doradca Tuska będzie premierem PiS i będzie opowiadał takie rzeczy, a Kaczyński nie tylko nie zareaguje, ale będzie bił brawo, a obok będzie siedział Macierewicz, no znany z bardzo radykalnych poglądów i również nawet nie piśnie o zdradzie stanu czy oddawaniu polskiej suwerenności. No natychmiast ktoś taki zostałby uznany za człowieka niespełna, niespełna rozumu. Proszę Państwa, po sześciu latach od momentu, kiedy PiS przejął władzę, no dokładnie to pięć z, z kawałkiem, takie rzeczy już nikogo nie dziwią. A najbardziej prawi z prawych stoją za tą śmieszną formacją, która już zatraciła się kompletnie ze swoich propagandowych sztuczkach i to w odniesieniu do kwestii higieniczno-sanitarnych, jak i politycznych, i biją brawa jak te, jak oni to nazywają, lemingi, które połykają beznamiętnie wszystkie treści z T V N-u i z Gazety Wyborczej, tylko oni sobie zamienili karmę na telewizję Kurskiego i na wszystkie media niepokorne. Proszę Państwa, no to jest dramat, to jest, to jest z jednej strony niesamowita komedia, niesamowita groteska, ale z drugiej strony dramat tej władzy, która w tej chwili jest przy korytku, nie należy już ufać w żaden sposób. Zresztą nie, Państwo wiecie, że nie należy ufać nikomu, nie należy wierzyć w nic, należy patrzeć na fakty i wyciągać wnioski. Ale próba usprawiedliwiania i jeszcze poszukiwania gdzieś jakiegoś sentymentalnego poszukiwania rdzenia patriotycznego u tych ludzi z Jarosławem Kaczyńskim na czele, bo dotąd było tak, że nawet jak się waliło w PiS, to się oszczędzało Jarosława Kaczyńskiego, to jest próbą straceńcą. To jest, to jest misja samobójcza. Człowiek racjonalny, człowiek e, trzymający się jakichś podstawowych zasad, do tych zasad, którymi PiS sobie w tej chwili wyciera buzię, a jeszcze kilka, lat, kilka czy kilkanaście lat temu miałem wrażenie, że autentycznie im hoduje. No, próba tłumaczenia tego wszystkiego jest, proszę Państwa, zgnilizną moralną, no i jest tandetą intelektualną. Dlatego ja też zgodnie z naszą zasadą nie zamierzam wierzyć im, nie, a tym bardziej nie zamierzam ich bronić. Widzę, proszę Państwa, to co widzę i to jest marny koniec całego tego obozu patriotycznego. Dla niego jedyną receptą, jedyną terapią wstrząsową to jest odsunięcie od władzy i być może przez cztery lata e, przewartościują się na nowo i cokolwiek z tego jeszcze odetną te zgniłe elementy i cokolwiek może jeszcze z tego się da uratować, chociaż ja tutaj też optymistą nie jestem. Proszę Państwa, to jak wygląda nasza, nasza scena polityczna, jest niestety również obrazem tego, jak wyglądają kwestie związane z sprawami pandemicznymi, bo to się wszystko ze sobą łączy i kotłuje. Nie mamy rządu, nie mamy opozycji, a jeśli ktoś się zachowuje racjonalnie w jakichś tam etapach, w jakichś przedziałach, to są tylko i wyłącznie incydenty, a jeśli chodzi o generalia, to praktycznie wszyscy idą w tym samym zgubnym kierunku i, i bez, bezmyślnie hołdują tym wszystkim idiotyzmom, które w tej chwili w skali globalnej na świecie są wprowadzane. Mówiąc krótko, proszę Państwa, znikąd ratunku, jeżeli chodzi o kwestie polityczne i formacji politycznych, dlatego pozostaje nam jedno: trzymać się razem i yy, znaleźć dla siebie niszę, w której poczujemy się normalnie, bez żadnych, bez żadnych dodatków, bez żadnych yy, w cudzysłowie upiększaczy yy, ornamentów. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.